Co mówili ci rodzice, gdy byłeś dzieckiem, co nadal ma na ciebie wpływ? Miałem siedem lat, gdy mój tata spojrzał mi prosto w oczy i powiedział, że świat nie będzie się przejmował, jeśli będziesz zmęczony, nigdy nie pozwól im zobaczyć, że płaczesz. Wziąłem sobie te słowa do serca, gdy umarła moja babcia. Nie płakałem, gdy złamałem rękę w futbolu, ani jednej łzy, gdy moja pierwsza dziewczyna nikogo nie zdradziła. W liceum stałem się znany jako robot, ten beznamiętny, facet, który może znieść wszystko i byłem z tego dumny aż do zeszłego miesiąca. Teraz jestem strażakiem i zareagowaliśmy na pożar mieszkania. Znalazłem małego chłopca ukrywającego się w szafie, przerażony, gdy go wyniosłem. Nagle złapał mnie za ramię. Czekaj, moja siostra wciąż jest w środku. Moja krew stała się zimna, już oczyściliśmy całe piętro. Nie było siostry. Jego matka podbiegła, gdy go odkładałem. Łzy spływały jej po twarzy. Mocno go przytuliła i wyszeptała: wszystko w porządku, kochanie. Możesz płakać. Twój ojciec się mylił. Chłopcy nie muszą być cały czas silni. Poczułem ucisk w żołądku. Dziecko spojrzało na mnie, wciąż drżąc, i powiedziało, że mój tata zawsze mówił, że płacz jest dla dzieci, ale jego już tu nie ma. Załamałem się przed całą moją ekipą. Dwadzieścia lat zamknięty. Łzy popłynęły. Zadzwoniłem do taty tej nocy. Powiedziałem mu wszystko. Zapadła długa cisza, a potem usłyszałem, jak płacze. Po raz pierwszy w życiu synu udusił się. Próbowałem znaleźć sposób, żeby ci powiedzieć, że to była najgorsza rada, jaką kiedykolwiek dałem. Powtarzałem to, co powiedział mi mój stary. Całe życie byłem silny, a wszystko, co przez to zrobiłem, to to, że przegapiłem prawdziwe życie.